szóstego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku promocja oficerska. Przyszedłem coś tam zrelacjonować, przyjechałem na rowerze. Zaraz coś popowiadam, tylko tu jeszcze parę ujęć porobię. Ja w dwa tysiące dziewiątym roku taką przyjemność miałem.
Założycielem i kapelmistrzem jest pan Mirosław Irmanowicz.
S G S P.
Poczet flagi do podniesienia flagi państwowej. Z okazji centralnych obchodów Dnia Strażaka flagę państwową podnieść.
Stary, stary, na sam koniec.
Pododdziały, chodź! Pododdziały, chodź!
Słuchajcie, parę słów teraz powiem. Dojechałem sobie na miejsce rowerem. Jak już dojechałem na miejsce, to wszystkie kompanie, zaraz o kompaniach powiem, były na miejscu. No, pff, cała promocja oficerska rozpoczyna się od mszy świętej w kościele świętego Floriana na Pradze. Później po tej mszy świętej podchorążowie, już niebawem nie będą podchorążymi, albo już nawet w sensie prawnym nie są podchorążymi, zostali przewiezieni tam w okolice placu teatralnego i o, tutaj sobie tą ulicą, tutaj tym wejściem weszli na plac Józefa Piłsudskiego. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Teraz przemawia o, na trybunie, trybunie honorowej komendant główny Państwowej Straży Pożarnej. Wcześniej na miejscu, czy wcześniej na miejscu, na miejscu jest też prezydent, który zrobił, sprawdził pododdziały szkolne według tradycji, dokonał sprawdzenia pododdziałów szkolnych. Podczas, podczas tej ceremonii oczywiście był grany i śpiewany hymn Rzeczpospolitej Polskiej. I teraz tak, zastanawiacie się, czemu tak dużo tych kompanii tutaj stoi. To jedne, od czego zacznę od opisu, no to wiadomo, są tutaj kompanie honorowe i różnych jednostek organizacyjnych, ale dzisiaj w promocji oficerskiej będą brały udział tak. Kompania, kompania czwarta, już nie kompania czwarta z Szkoły Głównej Służby Pożarniczej, około dziewięćdziesiąt osób, to jest jedna kompania. Druga kompania to są e, funkcjonariusze już służby stałej, którzy skończyli Szkołę Główną Służby Pożarniczej w trybie zaocznym dla służb mundurowych i trzecia jakby, trzecia jakby kompania to, to są funkcjonariusze służby stałej, którzy dostali po prostu awans na stopnie oficerskie. Na tym się akurat nie znam, w jaki sposób są takie awanse przy, przydzielane, ale no mniej więcej w skrócie takim myślowym, no jak na przykład jest jakieś wolne stanowisko, ktoś ma po prostu odpowiednie wykształcenie nieuzyskane w S G S P, ale przydatne w, w pożarnictwie, no to wtedy można taką osobę tam w nie wiem jakim trybie, bo nie znam się, nie jestem dobry w przepisach, po prostu awansować na stopień oficerski. To jest jakby trzecia grupa dzisiaj promowanych, promowanych strażaków, tak? Teraz sobie tutaj chwilę porozmawiam, przemawia komendant. Przejdę sobie tutaj dookoła, tam jest, o widzicie, S R Med z ósemki.
Tam są drabiny z naszej komendy. Myślę, że z naszej komendy, bo kto inny by to mógł przyjechać. Zaraz później zobaczę i sprawdzę. A tam samochody Szkoły Głównej Służby Pożarniczej dwieście pięćdziesiąt dwadzieścia jeden i tam jeszcze trzy też to pójdę i, i nagram, tak? Jak będzie sama promocja, tam sobie obczaiłem miejscówkę, to podejdę, pokażę wam, jak wygląda e, no wygląda, można <laughs> powiedzieć, finał edukacji każdego podchorążego, czyli komendant główny z szablą, którą będzie mianował podchorążych i inne tutaj osoby zgromadzone właśnie na pierwszy stopień oficerski młodszego, młodszego kapitana. To tak to w skrócie, tak to w skrócie wygląda, moi drodzy. Więc tak. A jak macie jakieś pytania odnośnie promocji, pytajcie w komentarzach pod postem. Ja sobie pójdę teraz, nagram S R Meda, nagram samochody Szkoły Głównej Służby Pożarniczej, a później podejdę tam, jak już będzie ceremonia zbliżać się ku, ku finałowi, to tam też coś jeszcze złapię, ponagrywam, pokażę wam, jak to wygląda. Jeszcze raz powtórzę, dwa tysiące dziewiąty rok ja brałem udział w promocji oficerskiej i teraz taki sentymencik tutaj mi w serduszku gra. O, dobra, idziemy zobaczyć. No, coś się dzieje. Czekaj, nagrywam teraz S R Meda. Dobra, i tak wygląda środek S R Meda. O, to pokazałem, jak wygląda środek specjalnego samochodu ratownictwa medycznego. O, siemka. Cześć, kumpla, spotkałem, czekaj. Dobra. To idziemy jeszcze zobaczyć samochody z S G S P. A jakie mamy, jakie mamy drabiny? trzysta. O, moja. Moja jest trzysta jeden pięćdziesiąt jeden, nie poznałem. trzysta siedemnaście pięćdziesiąt jeden i trzysta trzynaście, czyli trzynastka, siedemnastka, jedynka. Drabiny z komendy miejskiej. O, a teraz tutaj zobaczcie samochody Szkoły Głównej S G S P trzy.
Do apelu! Do was się zwracam potomni. Zachowajcie pamięć
Mercedes dwieście pięćdziesiąt dwadzieścia jeden, pierwszy gaśniczy.
Wnieśli niezapomniany wkład w budowę bezpiecznej i niepodległej ojczyzny.
I przyszłych pokoleń. Do nauki, pracy.
Później pójdę do drabin, a teraz to robimy.
Chwała bohaterom!
Uroczystość trwa, jak słyszycie. Ale ja wam nagram wisienkę na torcie. Całą promocję, jak to wygląda i no i wymarsz kompanii już tutaj po całej ceremonii.
Oddziały marsz! Dowódcy wart do mnie!
Za chwilę dowódca uroczystości brygadier Tomasz Klimczak odbierze od dowódców wart meldunki o gotowości do uroczystej odprawy.
Brygadier Tomasz Klimczak był moim dowódcą kompanii. Pozdrawiam serdecznie. Za czasów S G S P oczywiście. Siemka. Cześć. Co? Czekaj, czekaj, nagrywam, zaraz podejdę. Czekaj, Pawcio, już, tylko skończę to ujęcie, dobra? Już podejdę się. Drabiny podobne, ale to nasza, tamte dwie, dwie, no, tamte dwie nowsze modele niż ta nasza jedynkowa drabina.
Do promocji. W imieniu ministra spraw wewnętrznych i administracji nadaję panu stopień młodszego kapitana Państwowej Straży Pożarnej.
Na stopień młodszego kapitana Państwowej Straży Pożarnej promowani są Klupa Dominik Dondelak, Krzysztof Tomicki, Maciej Łabejko, Marcin Wróblewski, Gracjan Piotr, Łukasz Krzywański, Maciej Bartowski, Daniel Suski, Rafał Jarzębski, Marcin Ciepło, Paweł Jasnowski, Paweł Radzikon, Łukasz Szczypczyk, Grzegorz Jagodziński, Tomasz Pawłowski, Michał Mikoda, Daniel Bielawa, Marcin Łosowski, Marcin Cabaj, Sebastian Mielczarczyk, Michał Popkiewicz, Konrad Stajka i Wojciech Zbyszewski Piotr.
Do promocji.
Do szyku. Marsz!
Czerwony cały pewnie, nie? O, teraz suma. Żeby tak zgrać, kurde, wszystko w czasie idealnie.
Czyli na pewno ładne dziewczyny przyjdą, nie? Cholera.
Nie no, mówię, że przyjdą, ale może nie, no. No, czyli przyszłają.
No. Ale mogli
Wow. Nagrywasz? Super. Widzisz?
Słuchaj, to gdzieś będzie trzecia?
Trzecia, tak.
Jest Konrad, jest Konrad, jest.
Jest Kondi tam. Konrad!
Konrad! U, Konrad!
Konrad!
Uśmiechnął się. Tam jest. Dobra, uśmiechnął się.
No, to zaraz będzie. On będzie szedł w piątym albo w szóstym.
Jezus, przepraszam panią bardzo, ale już mam wszystko, co chciałam mieć.
Tak? Super, w piątym albo w szóstym, no.
A tu jest Musiałek nasz. Czekaj, Andrzej, to jest ten, to jest Wesel. O! Różycki, brawo!
Brawo, Karol, kocham cię!
Trzymaj się!
No. No za, nie, nie, zaraz będzie szedł. O, Paweł idzie! Brawo, Paweł!
To są zaoczni.
No, czyli jednak przeszli, no to...
Jezus, powodzenia i
No to już, to już teraz na pewno będzie koniec, nie? Zaraz koniec, no. To idziemy już, Marcin? No, cześć, cześć, trzymaj się, w kontakcie.
Ja, ja przepraszam.
No i finito. Coś tam jeszcze dopowiem, ale jeszcze rozejrzę się odnośnie sytuacji. No i koniec tego ważnego dnia. Rodzinki wzruszone. Panowie, panie, którzy byli promowani na stopień oficerski pierwszy, szczęśliwi. No i co teraz? Co teraz będzie się działo? <laughs> No właśnie, jak myślicie, napiszcie w komentarzach, co teraz będą robić. Pozdrawiam serdecznie, wszystkim gratuluję. No impreza się kończy.
Na deserek, na do widzenia przejeżdżałem, bo mieszkam tu niedaleko, koło czwóreczki. Nowy Magirus, nowa drabina versus stary podnośnik. Zobaczcie. Tu wyjeżdża czwórka na światło. O.